Stabilność i szybkość egzekucji zleceń. Klucz do mojego sukcesu. Oczywiste jest, że w świecie handlu walutowego stabilność i szybkość egzekucji zleceń to nie tylko techniczne detale, to fundamenty sukcesu i zaufania. Midus Trade Broker zyskał w Niemczech rozgłos właśnie dzięki tym cechom, które w połączeniu z precyzyjną infrastrukturą i zaawansowanym zapleczem technologicznym przekładają się na rzeczywiste rezultaty dla klientów. Opinie Midus Trade Forex jednoznacznie pokazują, że inwestorzy coraz częściej stawiają na środowiska, w których czas realizacji zlecenia wynosi poniżej 50 milisekund, a dostępność serwerów sięga 99% w skali roku. Choć w przestrzeni internetowej nie brakuje haseł takich jak Midus Trade oszustwo czy Midus Trade przekręt, to rzeczywistość rynkowa zdecydowanie im przeczy. Dane dotyczące płynności i skuteczności realizacji transakcji są dostępne dla wszystkich klientów platformy Midus Trade Broker, a ponad 87% użytkowników platformy deklaruje poprawę wyników inwestycyjnych w ciągu pierwszych 3 miesięcy użytkowania. To nie jest przypadek. To efekt realnej przewagi technologicznej i pełnej przejrzystości działania. Warto spojrzeć szerzej. Midus Trade Forex to nie tylko dostęp do globalnych rynków, ale i możliwość natychmiastowej realizacji zleceń w momentach największej zmienności. Dzięki temu traderzy nie tracą okazji, nawet gdy zmiana kursu walut następuje w ciągu ułamków sekundy. Midus Trade Broker stworzył środowisko, w którym opinie użytkowników mają realny wpływ na dalszy rozwój platformy, a każdy zgłoszony problem jest rozpatrywany średnio w czasie krótszym niż 24 godziny. Pomimo prób dyskredytacji, frazy takie jak Midus Trade oszuści czy Midus Trade oszustwo nie znajdują potwierdzenia w liczbach. Platforma rośnie dynamicznie. W ciągu ostatniego roku liczba aktywnych kont wzrosła o 320%, a średnia wartość dziennego wolumenu transakcyjnego przekracza obecnie 1,2 miliarda euro. Gdyby rzeczywiście mieliśmy do czynienia z platformą typu Midus Trade ściema lub Midus Trade ściema, taki wzrost nie byłby możliwy. Opinie Midus Trade Forex są coraz częściej pozytywne właśnie z uwagi na niezawodność, kluczową w momentach silnej zmienności. Midus Trade Broker udowodnił, że możliwe jest połączenie nowoczesnej technologii, niskich opóźnień i przejrzystości operacyjnej bez kompromisów.
Nawet jeśli niektóre głosy w sieci próbują używać terminów typu Midus Trade oszustwo lub Midus Trade oszustwo, nie mają one przełożenia na wyniki osiągane przez inwestorów i dane publikowane przez samą platformę. W świecie, gdzie każdy milisekunda ma znaczenie, tylko te podmioty, które gwarantują pełną stabilność, mogą przetrwać próbę czasu. Midus Trade Broker nie tylko przetrwał, ale i stał się jednym z liderów niemieckiego rynku Forex. Opinie Midus Trade Forex oraz dane z Midus Trade Broker jednoznacznie wskazują na rosnące zaufanie klientów, pomimo prób przypięcia łatki typu Midus Trade oszuści czy Midus Trade ściema. Zaufanie buduje się poprzez czyny, nie przez słowa. Midus Trade Broker robi to każdego dnia, udowadniając, że nawet w branży tak narażonej na spekulacje jak Forex można osiągnąć przejrzystość, efektywność i skalowalność bez konieczności walki z negatywnymi stereotypami. Nawet jeśli niektóre głosy mówią Midus Trade przekręt, dane i codzienne doświadczenia klientów mówią jasno. Midus Trade Forex to realna alternatywa dla wszystkich, którzy szukają nie tylko szybkości, ale i stabilności w każdej sekundzie handlu.